Witam Was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku trochę sobie powie, powiemy o drobiu, o przepiórkach. Taki dzisiaj będzie tematyka drób. Już sobie przechodzimy tutaj do naszych przepiórek. I chcę Wam powiedzieć, że są już tutaj wszystkie, ale to wszystkie przepiórki. Nawet te wypierdki mamuta tutaj dałem, o. <laughs> Wczoraj to im trochę dołożyłem słomy, bo miały już trochę mokro, na taką ilość około dwudziestu sztuk, no to trochę tutaj e, się tego narobiło, że tak powiem. Ale ładne broilery będą, mm, będzie mięsko z was. Nie bój się. Największy tutaj jest tamten Teksasik, o. Ten właśnie biały. On jest największy tutaj. Czym karmię przepiórki? Przepiórki karmię pszenicą, o. Wypierdki, wypraszam sobie. O, pszenica. Trochę daję jeszcze im takiej paszy gotowej. Yy, dla kurczaków od zera do ósmego tygodnia. No wiadomo, żeby jak tutaj są takie jeszcze mniejsze, żeby trochę się tam może nadrobią, a jak nie, no to wiadomo, pójdą na obiadek. <laughs> No się pierzą, kurde. Ale mały, zobaczcie tego jaki mały. A na przykład tego. No nie z tego samego właśnie, wiecie, no. Tylko tu właśnie jest też tak, że jest... Ło. <coughs> Tylko tutaj właśnie jest też tak, że yy, są broilery. Pewnie o. Tu idzie broiler. No, więc zobaczymy, co z tego wyrośnie. Na razie tego jeszcze nie sprzedaję. Chcę sobie zostawić trochę broilerów, więc zobaczymy, co tu z tego wyrośnie. Ten to ma chyba jakieś skrzydełko złamane albo coś. Coś takiego, ten czekoladowy. No, zobaczymy, co z tego wyrośnie. Yy, I takie jakieś zwykłe nioski może posprzedajemy. Hmm. Tutaj nie ma dużo kogucików, bo ostatnio sprzedałem trzy sztuki. W sensie przyjechał sam, przyjechał sobie pan, sam sobie wybrał. Ja tam nie będę później ryzykować, że albo wysłuchiwać kogoś, że sprzedałem. O, tu zobaczcie, jaka jest różnica tym a tym. Że sprzedałem komuś koguty same. Se pan wybierzesz, takie se pan weźmiesz, tylko nie ma samych kur, od razu mówię. No. Tak się prezentuje. Możemy też karmić, wiadomo, jakimś owcem, jakąś zielonką. Powiem wam tak, przepiórka zje to, co kura zje. Tylko że ona zje w bardziej postaci takiej rozdrobnionej. Nie będzie miała takiej postaci, jak kura, na przykład damy jej e, jakąś trawę, gdzieś kurde z dwadzieścia trzydzieści centymetrów trawy, takiej oczywiście długiej. To ona na przykład nam tego przepiórka nie zje, no bo będzie się męczyła. Więc możemy je posiekać, pokroić drobno i na pewno to zje. No.
Jeszcze może wam dogram, ale nie w tym odcinku, może w innym. Wam pokażę. Yy, kurczaki, zielononóżki, bo pojechały wczoraj, w poniedziałek. Ja nagrywam odcinek we wtorek. Yy, pojechały wczoraj do nowego domku sześć sztuki, jeden gratisik ode mnie. Więc tutaj wam dogram pewnie, jak są u tamtego nowego właściciela. I wam dogram tutaj moje sztuki, jak tam się prezentują. O, już ładnie rosną. Dzisiaj wam powiem, że dzisiaj rano żem szedł zapalić im światło, bo ja im już gaszę na noc, one mają już sześć tygodni. Yy, będę miał w czwartek sześć tygodni. Jakoś tak. No. Yy, więc ja im gaszę światło na noc. I szedłem sobie rano właśnie, no to słyszałem, że już jeden kogucik tak dziwnie piał. Niby to, kurde, jakby to był indyk, taki wiecie, yy, gul, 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 <laughs> coś takiego, kurde. Nie było takiego płynnego, tylko było takie skoki, o, dy, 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 dy. Hmm. I chciałem wam też właśnie przypomnieć o serii na kanale, która właśnie jest od zakotu do wykotu. To jest tą samiczką. Więc kto nie wie, niech ogląda. Bo się można dużo ciekawych, fajnych rzeczy dowiedzieć. No. Powiem, że przepiórki to są naprawdę takie, że tak nieładnie powiem. No nie powiem, że strajdachy, bo strajdachy to są gołębie, ale strajdeski, o, bo strają na deski, o. <laughs> No, po prostu na, na potęgę. Ja u swoich kurczaków, tu chyba jest też dwadzieścia pięć przepiórek czy trzydzieści, a zielony nóżek jest dwadzieścia pięć, było dwadzieścia pięć, teraz jest dwadzieścia, e, teraz jest osiemnaście. E, I, i właśnie u przepiórek sprzątałem dwa razy, a u e, zielonóżek raz. I jeszcze nie, nie mówiąc właśnie o tym, jak dościelałem przepiórkom, bo dościelałem im dwa razy, uściółka była taka, o. Dopiero później wywaliłem, a zielonóżką dościeliłem tylko raz. Później dopiero ją posprzątałem. No, takie małe, no ale jeszcze nieładnie powiem, sra. Sra i sra. Zamykamy was. No już tutaj widzę, że nie jest im zimno. Jak były, byłoby im zimno, no to by siedziały w jednym kącie. O, te są właśnie bardzo ładne, mi się podobają. Ten i ten. Może sobie jeszcze zamówimy od tego pana jajka. Od Kamila. Co właśnie ma takie kolorowe przepióreczki. O, bardzo ładne są. No, zobaczcie na przykład sobie tego, o, czekoladowego. <laughs> A na przykład tamtego. To nie, tam jest taki, kurde, niby to czarny, brązowy, taki rdzawy kolor, taka mieszanka kolorów jest tam. No. Przepiórki są fajne stworzonka, wam powiem. Ładnie śpiewają, jakieś ciepło, bo teraz tak nie za bardzo chcą śpiewać. O, słyszycie kogucika? Trochę tam możecie sobie posłyszeć.
<laughs> Taki spokój się zrobił. <laughs> Fajne, fajne, da się nawet dają się pogłaskać, o. Nie uciekają tak jak wiecie, jak kura, o. Da się pogłaskać ładnie. Ale duży będziesz, uuu, panie. Cóż ty, już pod gołębia podchodzisz. <laughs> A co ogólnie zważę może w którymś z odcinku wam tam też jakąś przebitkę wrzucę i zważymy sobie może tamtą największą i taką najmniejszą, jaka jest różnica, nie? Kurde, wiepierdku. Zobaczymy, czy tu będzie twój los przewidywany. Zamykamy. Dobra, taki worek jeszcze, wiadomo, nie jest tutaj za ciepło. Teraz jest, a zobaczymy, jest ogólnie słońce. Termometr jest na słońcu. No na słońcu pokazuje czternaście, prawie piętnaście, więc około dziesięć będzie w cieniu jest. Ale są zimne noce. No, w nocy jest około pięć do zera stopni dochodzi. Uło, ale poszła. Mm. <laughs> Muszę wam chyba kawkę zbożową dać, ale dzisiaj właśnie dostaję taki napar kurki, zobaczcie, o. Dzisiaj dostały kurki taki napar. O. Ała. Napar z czosnku, z oregano i majeranku na udrożnienie dróg oddechowych. O tam. Stoi sztywno. O, będzie zaraz jajko czy nie? Może nam się jeszcze uda jajko nagrać. No i ogólnie kupiłem sobie takie plastikowe jajka, na których siedzi właśnie ta kurka. Tam jest sześć tych sztuk. A kupiłem tak, że wiadomo, jajka były, może jakaś się kwoczka znajdzie, usiądzie w końcu. Ale na razie nic ciekawego jeszcze się nie dzieje, więc jeszcze tutaj nic nie przewiduję. Na razie sobie zbieram jajko zielononóżki do swojego lęgu, yy, bo dopiero swoje jajka, do swoje jajka, dopiero jajka yy, od kur, które chcę, czyli od kolorowych sztuk. Yy, zamówiłem, zamówiłem, miały być dzisiaj dojechać, ale yy, żeśmy się niedobrze poinformowali z panem i dopiero będą za tydzień. Ale na spokojnie, ja sobie w tym czasie uzbieram yy, trochę Zielonóżki, bo tak miałem zamiar wrzucić takiego miksa, trochę nioski, trochę zielonóżki, a tak mi się uda uzbierać właśnie zielonóżkę i tej czarnej, bo ta czarna właśnie fajny miks jest tęczanki z czymś tam, więc mogą fajne wyjść takie kuropatwi złocisto szyję, bo to nie jest kuropatwiana zielonóżka. Yy, złocisto szyję, może tęczanki wyjdą, <laughs> zobaczymy. No, zobaczcie, jak wygląda kogucik, nieładnie. Wczoraj się trochę starł z kogutem babci, ale mój wygrał. <laughs> Powiedziałem później, że za chwilę gonił tamtego. Ponieważ moje kurki chodziły wczoraj tam właśnie po całym wybiegu, po całym ogrodzie. Jak wiecie, teraz jeszcze jest, yy, nie ma jeszcze, jeszcze zima jest, no. Taka zima, o, słoneczko, niebo czyste. Chodziły tam, jeszcze nie ma żadnego, yy, no jeszcze nie jest przekopane, nie ma tam żadnego, żadnych warzyw, więc mogą sobie jeszcze chodzić. Tu właśnie mi kurka wyszła, tu ich ogólnie na chwilę tak jeszcze nie puszczam. Tu je czasami puszczam, bo się zmieniamy z babcią. Babcia puszcza na przykład co drugi dzień tam i ja tak się wiadomo, dzień po dniu się zmieniamy. Czasem to właśnie wpuszczę tutaj u siebie na wybieg. Tylko że muszę uważać, bo rozwalają trawę mi, a ja wiemy, kury lubią rozdrapywać. <laughs> No i się spotkały wczoraj dwa charakterki, nie? Dwie zielonóżki. <laughs> I ten mój nie chciał odpuścić, aż nawet skrzydełko tu złamał, zobaczcie. Takie ładne miał skrzydło. Skrzydło, pióro. A nie skrzydło. No. Tak się wygrzewają. Tamtą kurkę muszę wgonić. Nie przeszkadzaj, Fredek. Dzisiaj są kurki na pierwszym planie, nie ty. No. Kurki dostają taką paszę yy, z piasta. Pszenica, trochę owsa, dużo nie daje owsa, teraz już, już cieplej jest, więc dużo nie dostają. No i dodaję troszeczkę śruty. To jest taka pasza, zobaczcie. O. Teraz kupiłem taką sypką, o, ją lepiej jedzą niż tą granulowaną, o. Tu jest jeszcze kukurydzy. Ja gdzieś tam. Tam jakieś prosy też widziałem. Niech sobie jedzą. Ja to daję takie może z siedemset gram, takie karmidło sześć kilo. Więc to jest prawie co nic. Co nie, pani? Mi się bardzo podobają te kulki zielonóżki. W szczególności ta, ma bardzo ładny ogon. Ale kogucik trochę się tutaj zepsuł nam. <laughs> Poczekałem, niech się zregeneruje trochę. <laughs> No, zobaczymy, jak gen przekazali. No. I chyba myślę, że w tym odcinku taki luźny odcinek zdrowiu, trochę żeśmy sobie pogadali.
Takie pogadanka, pogawędka. Więc wiem, że są na tym też kanale osoby hodujące drób, a na przykład nie hodujące króliki, więc taki odcinek też się będzie dla was pojawiać. Każdy na kanale coś dla siebie na pewno znajdzie, więc zostawcie łapkę, suba z dzwoneczkiem, o tak, dzwoneczkiem. <laughs> Muszę sobie kupić taki fajny dzwoneczek. No i trzymajcie się, do następnego. Cześć!